Witam wszystkich w miarę możliwe serdecznie w grze Star Wars Squadrons, czyli w symulatorze lotniczym, którego akcja dzieje się w uniwersum Star Warsów. W grze jest parę trybów, na przykład tryb multiplayer, wyzwanie i tak dalej, ale ja zagrałem w historię, no, żeby poznać historię, kampanię. To jakby najbardziej interesująca jest część, gdyż muszę się od razu przyznać, jestem wyjątkowo słaby w symulatorach lotniczych. <laughs> Naprawdę, naprawdę słabo mi idzie. To więc tak, to już ostrzegłem. O, mamy nawet,
Ah, the X-Wing. Backbone of the Rebel Alliance and our new Republic. A good all-rounder that'll stand up to any starfighter or capital ship in the Imperial fleet.
jak dobrze zaczynamy klasykiem. Nie się, nie się obrócić. Tak wspomniałem, ja jestem wyjątkowo słaby. Mam nadzieję, że gra będzie mnie prowadziła za rękę. W sumie, w sumie na taki uproszczony, bo w grze jest, jest, jest prosty jest system latania, zaraz pokażę go sprawami trudności. Więc grałem w tę grę i cieszyłem się z faktem, że zaczęliśmy. Zaczynamy jako... Hmm, zaczynamy rozgrywkę ze strony tych złych. W sensie raz gramy, no, nie rebeliantem, tylko członkiem Nowej Republiki, pilotem Republiki, a raz pilotem Imperium. To jest całkiem ciekawe, ale e, szybko historia się balan, banaliz, banalizuje, więc, więc w sumie dobra, wyruszymy. Na początek misji mamy taką, taki fajny garaż, nie możemy się nim poruszać, tylko klikamy miejsca, w które się dostać i w interakcję chcemy wejść. To jest klimatyczne, to jest super, to mi się podoba.
Power management systems. Check. All right.
Poklikaj coś jeszcze, dawaj, poklikaj, to takie światełka.
I'm loading in your astromech droid now. Keep an eye on it.
O, mamy droida, super. O, zielony R dwa D dwa. Nice.
Quiet, Tin Can. We got a pre-flight check to do.
Zielony R dwa D dwa. Dobra, poklikaj coś jeszcze, dawaj.
Radar.
Lecimy.
Working like a dream. Loadout data.
Halo, wiem do czego służy radar.
Looking good.
Radar. Wiem do czego służy radar, dawaj. Nie jestem aż tak słaby w tej grze.
Combat display? Check. Primary weapons. Charged up. Ready to take down TIEs.
Gram na klawiaturze i myszce.
Throttle and boost? Good to go.
Ktoś mógł, żeby uznać, że łatwiej byłoby grać na padzie albo na joysticku.
Hull integrity. Never better. You're welcome.
Byłoby najłatwiej.
All systems go. Vanguard five, you are clear for launch.
Dla mnie nie ma różnicy.
Good luck out there.
Znaczy, chyba myślę, że nawet gorzej mi poszło <laughs> na padzie, więc, więc nie. Nie, myślałem, że wylecimy z hangaru.
Do boju, dawać mi ich tam. Jej.
Form up on me.
Dobra, latamy.
Look at us, side by side.
Niestety w grze nie znalazłem takiego ustawienia.
Away we go. Stay close, Vanguard five. Mission parameters, Vanguard Squadron. Find the scouts, smash the jamming ships.
Dobra.
And get back before the cantina closes.
W grze nie znalazłem takiego ustawienia
I think Commander Javes skipped that in the briefing.
z,
Thanks, Ardo. We'll be careful.
z dochodzeniem do kur kursora. Jak widzicie, sterujemy za pomocą kurs, kursora myszki i wyznaczamy kierunek, w którym obraca się nasz, nasz statek. Możemy też obracać za pomocą klawiszy, przyspieszać, zmniejszać przyspieszenie i tak dalej. Ale nie było takiego ustawienia, które ja lubię, czyli że kiedy wychylimy się mocno, to powoli zmniejsza się, jak coraz ten środek celuje w... Środek zbliża się do kursora, no ale dobra.
Our jump point's just ahead. Regroup at Cabas once you find our missing pilots, all right? See you soon.
Dobra. Czekaj, które było które?
Good luck, you two.
Odpalamy na pełny tym, nie? Dobra. Jest taki system, mam nadzieję, że nie zasłaniam, nie zasłaniam tu razem, że możemy, no jakoś wszystko jest stosunkowo uproszczone. Możemy wybierać, w co przekazujemy moc. To jest, i symbolizują to te niebieskie, czerwone i zielone światełka. Możemy przekazać moc, tak jak ja teraz,
Hyperspace coordinates calculated.
do silnika, do broni lub do osłon.
Engines are hot.
Let's do this, Vanguard Squadron.
O, wyłączyli mi to wszystko.
This never gets old, hey, Grace?
Never.
Dobra, zwykły skok na, na, na przestrzeń, tak? Daj kogoś, rozwalimy kogoś.
Let's go.
Dobra, przerzucimy na silniki.
Scouts showing on sensors. You got anything, Grace?
Negative. We've got to be able to find someone out here. Wait. I- I've got a Republic signal.
To chyba dobrze, nie?
Temperance, we may have found them.
Dobra.
Heavy interference. Gunny and Keel will take care of that shortly.
Dobra, inną taką rzeczą, którą możemy zmieniać, oprócz wiadomo, no oprócz yy, wiadomo, o, jakbym strzelił rakietę.
We should investigate the signal and regroup with them.
I hope the scouts are all right.
Oprócz yy, przekazywania mocy na różne obiekty, różne części, możemy też ustawiać, gdzie będzie moc, ustawiona moc osłon.
Me too, Grace. Me too.
I to chyba tyle. Resztę to po prostu celujemy, prowadzimy, celujemy i strzelamy.
There's our target. Let's slow it down.
Musi, czekaj.
Ah, heck. Our scouts didn't make it.
Wow!
Empire must have found them First.
<laughs>
If that's the case, where is the Empire?
Skupiłem się na zwalnianiu.
Vanguard five, scan the debris.
Czemu zawsze ja? Przecież wiem.
I know it's macabre, but we need you to lock onto the wreck and get close.
No i?
Such brutality. Even their astromech got dusted.
Nie no, wygląda nieźle, stało się to odratować.
Someone really didn't want these scouts getting home.
Ciekawe, ile dostałem za to na złom.
Hey, I'm picking up a second signal.
Na złomie.
Let's check it out.
Da się wyklepać, ja znam takiego innego.
Follow me.
No dobra tam. Czyli zostawiamy jednak. Dobra. Jak tam co jak chcecie. Wszystko w silniki. Pełna moc.
I don't like this, Grace.
I hear you. Something's not right.
Oj tam, oj tam, przesadzasz.
If we're lucky, something survived the attack. Stay ready for anything.
Nie no, wiadomo, że będziemy zaraz się strzelać z Imperium, come on.
Wait, that's not a New Republic signal.
Inaczej to nie, gra nie miałaby sensu.
It's Imperial.
Co za zaskoczenie. To co, bijemy się, tak? Dobra.
Ah, we're being ambushed.
Uuu.
TIE fighters, incoming!
Attack positions, take them down.
No, strzelają mi po plecach, pięknie.
Come on!
Czemu ja nie mam rakiet? <laughs> Strzelają po mnie, no.
Empire's on my tail!
No. Naprawdę robię to strasznie... A, niezdarnie. Ale robię co mogę. Dlatego w B F-ie nigdy nie siadam za tym. Za samolotem. Sterami.
You're okay.
<laughs> Nie, wcale nie. Zaraz naprawmy się może. Musimy tego robota i co tam robi. Dobra, ktoś go...
That's the last of the ties.
Znaczy go...
We need to take out that Gozanti cruiser as well.
<laughs> Dobra. Nie widać, że robię co mogę? Zaraz go ustawimy ten. Hmm, nie ma broni za kolizję, to ważne. Czy dla mnie to ważne? No kurczę.
To moje dzieło. Udało się.
Nice shooting. Gozanti's toast.
Wow.
That Gozanti must have been support for the Empire's jamming ships.
Przeżyłem.
If we scan the wreckage for its last known trajectory, it could lead us to the jammers.
Dobra tam. Oczywiście ja muszę skanować, ponieważ tak.
That's a heck of an idea. Vanguard five, scan the debris and we'll watch your back.
Statku niemastecznego założyłem.
That's it. Nice work, Vanguard five. Let's see.
Hmm, w sumie w kosmosie nie jest potrzebny.
Their path was leading them toward Gunny and Keo's coordinates.
No to nieważne.
If we're quick, maybe we can cut off the Empire before they find our friends. Marking coordinates.
Hopefully they don't know we're coming.
No to chyba co by
Let's do this right, for the scouts we lost.
jak najszybciej tam dotrzeć, nie?
Lead the way, Vanguard five.
Dlaczego ja?
Whatever comes next, we face it together.
Macie takie dziwne wrażenie, że w niektórych grach, mimo że są wyżsi stopniem, tylko powierzają wam?
Look, two Imperial jamming ships ahead.
Bez sensu. No dobra.
No sign of Gunny or Keo.
That's the source of our comms blackout.
I naprawili mi statek przy okazji. Super, mili ludzie.
Frisk, bomb those jamming ships.
cztery tysiące metrów.
Sure thing, Grace. I'll soften them up.
No co tam jest w kosmosie?
You two finish them off.
Załóżmy, że metry. Załóżmy, że metry. Unikanie rakiet. Nie ma problemu. Swoją drogą powtarzają te same mm, podpowiedzi co jakiś czas. Nie wiem czemu.
They locked onto me.
No czekaj moment, co, jak, gdzie? Robię przecież. To...
Enemies hunting ya!
Czy ja uniknąłem tej rakiety, tak? Dobrze? Tak miało być? Dobra, to jest tysiąc trzy. Walą do mnie z takiej odległości? To nie jest fair. Chodź tutaj, chodź tu, Franco.
Oh no.
Łap rakietę. Nie, to nasz?
That's a hit! You're being tailed!
<laughs> Na pewno ktoś, kto potrafi grać w symulatory lotnicze, sprawałby się lepiej niż ja. <laughs> No skubany mi... Zwolnię, bo...
I'm hit!
No wiem, zauważyłem. Wszystko do osłon, bo to długo nie potrwa w takim razie. Wszystko do osłon. Nie są te taje.
Enemies all over me!
Fighter behind me.
O. Załóżmy, że to ja go trafiłem. Chodź tutaj. Załóżmy, że znowu to ja go trafiłem. Dobra, jak mam, wszystko mam do osłon przesłane.
Ouch!
Nie, to już wszystkie taje były już? No, wyrównamy to wszystko. Może nas nie zniszczą. Dobra, jednak nas zniszczą. <laughs> Dobra, wszystko do osłon jednak. Myślałem, że zniszczyliśmy wszystkie taje. Najwyraźniej nie. No jak rany, no.
I see him, right behind us.
That jamming ship's done for.
Long-range comms are still scrambled.
Łap.
Ties are finished.
Dobra, teraz dopiero zniszczyłem taje, dobra. Lecimy tak na blisko. Zwolnijmy. Kończymy na działka. Dobra.
That's all of them. Good work, everyone.
<laughs> Zwłaszcza ja.
Stupid Empire. Try to invade our territory, will ya?
Przeżyłem, więc, więc ten.
Gunny, do you read me? We just cut off two jamming ships en route to your location. What's the situation?
Uf.
Gunny and Keo are in trouble.
To lecimy się pomóc im?
We need to help them now.
Lecimy?
Head toward Cavus.
O nie, dobra, to się może uleczę od razu, żeby nie było. Zanim. Na szczęście R dwa D dwa. Że zielona podróbka R dwa D dwa jest na cooldownie. Nie ma, nie ma użyć limitu. W sensie do rakiet. Wiem, jakie jest wyposażenie, wiem przecież, dawaj. I się strzelamy.
You're right on time. Let's finish off.
Ties.
Aż ty.
Should have dodged that.
They locked onto you, five.
Hmm? Ja nie widzę problemu. Nie, nie, nie widzę przeciwników. To jest chyba nasz. O, dobra, mam go.
Another destroyed.
Imperial reinforcements. Another Gozanti with ties.
Then we take them out too.
Good looking out.
I ja nawet nie wiem, czy ich trafiam, tak szczerze powiedziawszy.
That Gozanti just jumped out of the system.
Running scared, I bet. Enemy down.
Ale nie swoich, moment. Teraz za daleko jest.
Good shot. That's all the TIE fighters.
Dobra, to dokąd teraz? Dobra, tam.
That'll patch up your hull and stock up your ordnance. Follow me.
In formation.
Jestem w formacji przecież, tak? Hello. Dokąd ona leci?
Vanguard, we have an Imperial cruiser protecting the last of the jammers. Taking down these ships ain't gonna be easy.
Not while the cruiser has a missile launcher.
We'll keep our countermeasures ready. What's our play?
Chyba nie chcecie polecieć w czwórkę
If we take out the jammers first, we can call the Templars for reinforcements.
pod Gwiezdny Niszczyciel, nie? Czy chcecie?
That's why you're in charge, Gunny. Vanguard five, focus on the jammers.
Yes.
Dobra. Nie, w piątkę jednak.
Here we go.
O!
Sharp turns, five, sharp turns.
No dobra, przecież widzę.
They're locking on.
<laughs>
Taking damage. You've got pursuers.
I'm in their sights.
Wow! <laughs> Wow!
Good now.
Let's finish off the last one.
Scratch one.
I knew I liked you. What the?
To jest lekki krążownik. Tego się nie spodziewałem.
Enemy is persistent.
Wow, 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 wow! <laughs> O, tak. Także tak. Czyli tak są obrażenia od, od kolizji. No dobrze. <laughs> Może wystarczy tego. Bo naprawdę, naprawdę słabo mi idzie. Tak czy inaczej, tak mniej prezentuje się Star Wars Squadrons, czyli gra no przeznaczona głównie dla fanów, fanów kosmicznych symulatorów lotniczych i dla fanów uniwersum Star Warsów. Tak, nie dla takiego laika jak ja. Znaczy, na pewno da się tego nauczyć, sterowania, bo chyba nie jest trudne, ale ja nie mam wyczucia za grosz, więc, więc może sobie po prostu daruję resztę kompromitacji. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. <laughs> Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i muzyka.